Nasz kolejny przepis, łosoś pieczony z grzybową krustą. Co potrzebujemy? Oprócz łososia, którego zamarynujemy w oliwie z oliwek, soku z cytryny, świeżo mielonym pieprzu i soli morskiej. I potrzebujemy jeszcze krustę grzybową. Oczywiście grzyby. Grzyby świeżo mrożone albo świeże. Kroimy w drobną kostkę. Kamilu, bardzo Cię proszę. I przesmażymy z cebulą. Łososia będziemy piekli w piekarniku w temperaturze stu stopni. Kto jest bardziej odważny, może spróbować upiec w osiemdziesięciu stopniach. Łosoś będzie soczysty. Pieczemy około piętnastu minut, ponieważ będziemy łososia jeszcze dopiekali. Kamilku, ale smaż już, smaż, smaż.
Dobra.
Świeżo mielony pieprz. Sól morska prowansalska również może być. Oliwa z oliwek. I łosoś idzie na piętnaście minut do pieca.
Prawdziwki podsmażamy z cebulą. Dajemy granulowany czosnek, sól prowansalską i kolorowy pieprz. Podlewamy białym winem. Troszeczkę. Redukujemy płyn.
Jak Kamil będzie redukował płyn, ja przygotuję już bazę do krusty. Potrzebujemy masło, bułkę tartą w ilości jeden do jednego, czyli jeżeli sto gram masła, to sto gram bułki tartej. dwadzieścia gram parmezanu, świeże zioła, koper, pietruszka, tymianek,
Zdejmujemy i mieszamy grzyby z wcześniej wymieszanym masłem z bułką tartą.
wcześniej wystudzone. Pomiędzy dwa arkusze papieru wyłożymy naszą masę. Kamilu, proszę bardzo. Przy pomocy wałka formujemy naszą krustę i ją mrozimy. Po zamrożeniu będziemy wycinali kawałki wielkości fileta naszego łososia i zapiekali w piecu, ewentualnie w piekarniku. Łosoś upieczony po piętnastu minutach, krusta przymrożona. Wycinamy teraz krustę, żeby przykryć ją nasz filet łososia. Ten łosoś idzie jeszcze do pieca na piętnaście minut, funkcja grilla.
Do dekoracji przygotowałem tutaj dwie połówki prawdziwków z posiekaną natką. Nadadzą się do przystrojenia dania.
Łosoś jest zapieczony, krusta jest chrupiąca dzięki bułce tartej, parmezanowi. Porcje, te dwa kawałki łososia wystarczą spokojnie na cztery porcje. Pamiętajmy, że są, są to zakąski. Przygotujesz do tego, Kamilu, sałatkę,
Oczywiście.
którą skropimy olejem z pestek dyni.
Proszę spojrzeć, łosoś jest, łosoś jest bardzo soczysty. Możemy udekorować nasze danie smażonymi grzybami. Łosoś z grzybową krustą gotowy.